Firma Elona Muska daje o sobie znać dość często w ciągu ostatnich tygodni. Najpierw ogłaszają oni pierwszą w pełni prywatną misję kosmiczną, a już w zaledwie kilka dni później trafiają na usta niemal wszystkich internautów z powodu kolejnej eksplozji eksperymentalnej rakiety. SpaceX poniosło wczoraj kolejne niepowodzenie w testach swoich pojazdów kosmicznych. Podczas lotu próbnego prototypu rakiety Starship SN9 doszło do eksplozji, a pojazd wybuchł w końcowej fazie lotu, gdy podchodził do lądowania. Prototyp rakiety ze stali nierdzewnej mierzył około 45 metrów wysokości i był napędzany trzema silnikami. Statek kosmiczny SN9 podzielił los poprzedniej rakiety SN8, która również została zniszczona w podobny sposób pod koniec ubiegłego roku. Obydwa pojazdy to zaledwie prototyp ciężkiej rakiety, którą firma opracowuje w celu przewożenia ludzi i ładunku podczas przyszłych misji na Księżyc i Marsa. Ostatnia eksplozja jest szczególnie problematyczna, biorąc pod uwagę, jak wielki nacisk SpaceX kładzie na znalezienie bezpiecznego systemu lądowania dla statku kosmicznego. Na oficjalnej stronie internetowej firmy ogłaszali oni przecież niedawno, że kontrolowane opadanie aerodynamiczne z lotkami i możliwością pionowego lądowania w połączeniu z lądowaniem w przestrzeni kosmicznej ma kluczowe znaczenie dla lądowania statku w miejscach docelowych w Układzie Słonecznym, gdzie nie ma przygotowanych powierzchni ani pasów startowych, nie wspominając już o planowanym powrocie na Ziemię. SpaceX celuje w stworzenie rakiety, która przypomina komercyjny samolot z krótkimi czasami lotu, w którym jedynym głównym kosztem jest paliwo. Do niedawna postępy w tej materii wydawały się dość spore, a firma zapowiedziała nawet nowe przedsięwzięcie nazwane Inspiration 4, które ma zostać zrealizowane już pod koniec 2021 roku. Domyślnie miałaby to być załogowa misja, która będzie składać się z czterech osób, można wręcz powiedzieć astroturystów. Lot w kosmos ma odbyć się na statku kosmicznym Crew Dragon. Najnowsza misja nie uwzględnia dokowania na ISS, a zgodnie z planem statek będzie po prostu latał po orbicie przez 2 do 4 dni. Pierwsza w pełni cywilna misja załogowa odbędzie się dzięki prezesowi firmy Shift4 Payments, Jaredowi Isaacmanowi. Wykupił on wszystkie cztery miejsca na pokładzie i zamierza rozdysponować je do marca tego roku. Zgodnie z informacją zawartą na oficjalnej stronie misji, załoga Inspiration 4 przejdzie w SpaceX komercyjne szkolenie astronautów na rakiecie nośnej Falcon 9 i statku kosmicznym Dragon. Dowiedzą się również o mechanice orbitalnej działającej w warunkach mikrograwitacji, zerowej grawitacji i innych formach testów warunków skrajnych. Przejdą szkolenie w zakresie gotowości na wypadek sytuacji kryzysowych, ćwiczenia dotyczące wchodzenia i wychodzenia ze skafandrów i statków kosmicznych, a także częściowe i pełne symulacje misji.
Ta zaledwie kilkudniowa podróż okrążająca Ziemię co 90 minut po dostosowanej ścieżce lotu będzie dokładnie monitorowana na każdym kroku przez kontrolę misji SpaceX. Po zakończeniu misji Dragon wróci do atmosfery ziemskiej i wyląduje u wybrzeży Florydy. W regulaminie misji założono, że jeśli zostanie ona przełożona na 2022 rok, każdy z członków załogi otrzyma nagrodę alternatywną w wysokości 150 tysięcy dolarów. Dane odnośnie kosztu całej operacji nie zostały oczywiście ujawnione, więc trudno ocenić, w jakim procencie jest to zwrot w odniesieniu do całej misji. Ostatnie wydarzenia mogą jednak spowodować rewizję planów SpaceX. Pomijając nawet fakt, że eksplozja nie dotyczyła rakiety Dragon, a dopiero rozwijanego nowego modelu. Prawdą jest, że eksplozja na pokładzie statku kosmicznego transportującego turystów musiałaby być najgorszym z rodzajów czarnego PR-u dla tego świeżo powstającego biznesu. Na Elonie Musku spoczywa więc obecnie wielka odpowiedzialność, a to czy jej sprosta, pozostaje już zagadką. No cóż, to byłoby już na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli macie ochotę na więcej, zapraszam Was na naszą stronę internetową zmianynaziemi.pl, na której odnajdziecie wiele bardzo podobnych treści. Wiele z nich jest zresztą bazą na późniejsze odcinki na naszym kanale. Mam nadzieję, że usłyszycie mnie już wkrótce i życzę Wam wszystkim miłego dnia.